Witam serdecznie, tu PaperLikeMe. Zaprezentuję Wam dziś kilka prostych sposobów na wykonanie złoceń. Pierwszy sposób to embossing na gorąco na tekturkach. Zaczynam od wyboru tekturki. Jak widzicie, zdecydowałam się na piękne papeliowe wskazówki zegara. Najpierw odciskam moją tekturkę na gąbce z płynem do embossingu. Przyciskam parę razy, by mieć pewność, że cała tekturka jest nasiąknięta płynem. Odkładam ją na kawałek czystej kartki i posypuję złotym pudrem do embossingu. Robię to dość obficie, upewniając się, że cała tekturka jest dokładnie pokryta. Wyciągam ją, a pozostały puder zsypuję do opakowania. Następnie łapię wskazówkę pęsetą. Im dłuższa, tym lepsza, ponieważ strumień gorącego powietrza ominie nasze palce i się nie poparzymy. I suszymy. Spójrzcie tylko, jak pięknie się złoci nasza wskazówka. Kolejna metoda to stemple i embossing. Cały proces jest niemalże identyczny. Tylko zamiast tekturki użyjemy stempla. Ja wybrałam piękne pismo, oczywiście od Papelii. Maczam mój stempel w gąbce, a potem odbijam na papierze. Przyciskam dość mocno, by cały wzór się dokładnie odbił. I posypuję pudrem. Jest to ten sam kolor Golden Tinsel z firmy Ranger. Nadmiar zsypuję z powrotem do opakowania, a całość suszę. W ten oto sposób uzyskujemy przepięknie mieniący się złotem tekst. Stemple i folia do złoceń to kolejna i zdecydowanie moja ulubiona metoda. Tu również zaczniemy od pokrycia stemplem, stempla płynem do embossingu i odbijamy go na powierzchni. Jak widzicie, przyciskam dość mocno, żeby mieć pewność, że cały stempel się odbił. Następnie posypujemy pudrem, lecz tym razem Sticky Embossing Powder, który po wysuszeniu ma właściwości klejące. Posypujemy bardzo dokładnie, nadmiar zsypujemy i oczywiście suszymy.
Czas na folię. Przyklejamy ją do wzoru. Pamiętajcie tylko, żeby przyklejać kolorową stroną do góry. I dociskamy. Gładzę parę razy, a gdy jestem pewna, że folia dobrze przywarła do wzoru, odrywam. Wow! Spójrzcie tylko na to. Uzyskaliśmy pięknie złoty, a zarazem lustrzany efekt. Mój zdecydowanie ulubiony. Teraz włączymy trochę mediów. Na pierwszy ogień pasta modelująca i maski. Ja dziś użyję maski od Papelii, plaster miodu. I nakładam przez nią pastę modelującą. Powstały wzór posypuję pudrem do embossingu. I suszę. Jest to dość długi, powolny proces, ale wierzcie mi, że warto, gdyż efekt końcowy jest niesamowity. Zresztą spójrzcie sami. Kolejnym, a zarazem najprostszym sposobem na uzyskanie zarówno złocenia, jak i ciekawej faktury to użycie gotowej pasty. Wystarczy ją nanieść przez maskę i wysuszyć. I gotowe. Szybko i efektownie. Jeśli nie macie pasty, ciekawy efekt można również uzyskać stosując żel medium i brokat. Ta metoda świetnie się sprawdzi na dużych wzorach, takich jak te cyfry. Nakładam żel medium przez szablon i posypuję brokatem. Nadmiar zsypujemy, całość suszymy i gotowe. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał i że już niebawem wykorzystacie zaprezentowane techniki w swoich pracach. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.